To jest chyba najbardziej międzynarodowa drużyna w całym N B A, bo zresztą w Toronto to chyba nawet połowa składu to są zawodnicy, którzy nie pochodzą ze Stanów Zjednoczonych. Mówię oczywiście o Toronto Raptors. Moim zdaniem tutaj jest czas, żeby powoli, że tak powiem, sprzątać zabawki i zacząć po prostu się przebudowywać. Co dalej z O J-em Anunobym albo Pascalem Siakamem, jak to widzicie?
O, no powiem tak. E, zaczęliśmy od e, mów-, rozmów o log-, logach N B A. No to powiem tak, no, e, mają fajne stare logo, ale pod względem gry, no niestety w ten sezon już bardzo brutalnie pokazał, że ten zamysł grania czterema tak naprawdę graczami z pozycji numer cztery, e, no nie wychodzi najzwyczajniej w świecie. Brakuje strzelania, brakuje kreacji, nie ma też Freda VanVleeta, no wiadomo, e, ogromny kontrakt w Houston Rockets. Mm. Także no wydaje mi się, że to jest moment, w którym no niestety trzeba przewartościować tutaj pewne rzeczy, zastanowić się, kogo warto zostawić, no i niestety się tutaj przebudować, no bo eksperyment, y, projekt pod tytułem właśnie taki uniwersalny big ball, no nie działa. Nie działa. Y, też nie ma też oszukiwać, że pandemia i granie w, na Florydzie też im nie pomogło, no bo tak naprawdę nie grali u sie-, grali tak naprawdę zawsze na wyjeździe. To też na pewno im nie ułatwiało. No i teraz tak naprawdę są bez obwodu, bez, też z znacznym deficytem rzucania za trzy. Więc no wydaje mi się, że tutaj może być już niestety tylko, e, tylko gorzej i może być to po prostu sezon na przebudowę, gdzie zaszorują tutaj o dno tabeli i będą liczyli po prostu na dobry, dobry wynik w loterii draftu. No bo raczej tutaj nie widzę opcji tutaj poprawy jakiejś czy ściągnięcia nagle e, wysokiej klasy rozgrywającego, e, nagłej poprawy i znalezienia środków na kilku dobrych rzucających, no bo były okazje, ale no powoli wszyscy byli wys-, wyprzedawani w różne miejsca, tak?
No rzeczywiście bardzo trudny moment dla, dla w historii Toronto Raptors po, po takich latach naprawdę hossy, no nawet jeszcze, jeszcze no po mistrzostwie też tam takiej tragedii nie było, a przed no to było też bardzo fajnie. Natomiast przede wszystkim no tu jest jeden, no właśnie kwestia Freda VanVleeta, ona nam pokazała, że on nie widzi przyszłości w tym klubie, bo przecież on w Toronto mógłby zarobić więcej niż ten kontrakt, który podpisał w, w Houston, zgodnie z zasadami.
No ale też kwestia, czy Toronto dałoby mu tutaj pieniądze.
No więc właśnie, no więc właśnie, także obie strony jakby tu rozeszły się bez specjalnych problemów, natomiast przypomnijmy, że ciągle jest kilkunastu tych samych zawodników, natomiast y, ja myślę, że tutaj taką ofiarą no jest nowy coach y, Darko Rajaković, to jest drugi serbski szkoleniowiec w historii, pierwszemu nie poszło, ale Rajaković jest troszkę innym bym powiedział, typem, bo też długo się przygotowywał do tej, do tej, do tej funkcji, bo przecież już w czterech klubach N B A kilkanaście lat pracy i, i w, w G League pracował. Natomiast tutaj są właśnie takie problemy, że, że w tej chwili mamy, mamy, no, że tak powiem, brakuje nam troszkę składu i, i ktoś powie, no co to za zespół, gdzie takie pieniądze daje się Poeltlowi, ale ja bym tego Poeltla tak nie, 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 nie doceniał. Solidny zawodnik, zresztą troszkę ustabilizował także i grę na, na, na pozycji pięć czy cztery i pół. W tej chwili chyba Raptors, którzy też muszą zbijać salary, zbijać te, te spore wydatki, które mieli w ostatnich latach, przecież oni w, ciągle są na wysokiej pozycji, jeżeli chodzi o kwotę, którą przeznaczają na drużynę, bo to jakieś sto sześćdziesiąt parę milionów dolarów, chyba będą poniżej podatku. Myślę, że ofiarą będzie trochę Masai Ujiri, który, który zresztą rodem z Nigerii, który tyle lat ten zespół budował, taki globalny, jak Rafał wspomniał. Natomiast, no właśnie, tu są dylematy, co dalej z Siakamem, z, z O G Anunobym, ale, ale przede wszystkim jest, jest problem, że ten zespół stracił takiego, no, no stracił kolejnego też z tych, którzy zdobywali mistrzostwo, ale przede wszystkim trochę oni jakby zaczynają od zera, prawda, no bo Amerykanie w ogóle, czy nawet Kanadyjczycy zajmujący się koszykówką tą zawodową, twierdzą, że Dennis Schroeder to, to się w ogóle nie nadaje na, na, na pierwszą jedynkę. Ja jestem troszkę innego zdania. Oni mimo wszystko tutaj paru takich zawodników, w których, w których, w których coś może być, udało im się zyskać, bo właściwie stracili tylko VanVleeta z tych ważnych. Bo tutaj jest i Jalen McDaniels, prawda, i, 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 i Gravy Dick, no to, to są, to są też tacy chłopcy, którzy będą chcieli pokazać, na co ich stać. Natomiast no rzeczywiście no, grają koszykówkę archaiczną, bo bez trójek, no na tym pułapie trójek prawie ostatnie miejsce w liczbie oddanych rzutów i celnych za trzy i w skuteczności trójek, no to, to tutaj nie ma szans. Ich ogromny wysiłek w obronie, przechwyty, próba, próba grania takiego maksymalnie uproszczonego, to jeszcze Nick Nurse zaproponował, prawda, skoro stracił w kolejnych latach kolejnych liderów, to, to działało do pewnego momentu, ale to jednak był istotny regres o pięć pozycji. No i przede wszystkim jeszcze jakby złe odium, no trochę kompromitacja w tym meczu play-in z Chicago Bulls. Prowadzili chyba nawet y, tam kilkunastoma punktami w czwartej kwarcie, przegrali boleśnie tam czwartą kwartę, odpadli i to jeszcze grając u siebie, bo, bo, bo ten problem grania na wyjazdach Raptors to był, to był zawsze tam z wyjątkami. Oni nawet w poprzednim sezonie na wyjazdach tylko czternaście y, zwycięstw na czterdzieści jeden meczów. Y, mimo że, że w końcu koszykówka by nie powstała, gdyby nie, nie, nie Kanadyjczyk, ale rzeczywiście Amerykanie trochę ich tak traktują nadal jako zespół, no nie powiem, że z Meksyku, ale zespół, który nie jest amerykański, ale myślę, że jednak Toronto to taka metropolia w stylu amerykańskim. Natomiast rzeczywiście w tej chwili trochę brakuje pomysłu i, i ciekaw jestem, czy, czy, czy kto wie, czy właśnie tutaj nie jest potrzebna wymiana, czyli na tych najwyższych piętrach może Masai Ujiri już jako honorowy prezydent klubu, prawda, tam chyba tam jest jeszcze Webster, też taki doświadczony G M, czy, czy on nie powinien pójść wyżej, a ktoś tutaj nie powinien dać wsparcia, bo rzeczywiście taka przebudowa także finansowa i jednocześnie jakby mentalności i przede wszystkim uciekanie od, od wielkich graczy z konieczności, a raczej ich ucieczki, no Raptors właściwie bez perspektyw, prawda, jakichś ciekawych.
No ale w pewnym sensie zapominamy o tym, że jednak N B A to jest biznes i wchodzenie w rebuild to jednak dla zespołu jest pewnego rodzaju ryzykiem. No, nikt nie chce tak naprawdę sytuacji tak jak byli Sacramento Kings, że oni szesnaście lat z rzędu nie byli w stanie awansować do fazy playoff. Nikt nie chce być w takiej pozycji jak teraz jest Charlotte, że przez ostatnie, nie wiem, dwadzieścia, dwadzieścia parę lat oni byli raz, może dwa razy w playoffach. I to jest ogromne ryzyko dla...
Najdłużej chyba teraz, tak, jak Kings odpadli.
Tak, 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 najdłużej oni chyba ostatni raz w szesnastym, w szesnastym chyba roku ostatni raz, czy w piętnastym grali z Miami.
Tej statystyki.
Z Miami, no ale no, to, to jest inna historia już tak naprawdę.
I kwestia tego po prostu, że no w tym Toronto jest jeszcze parę takich, jak to się ładnie mówi, assets, no aktywów, tak to się dziwnie tłumaczy na polski.
Pewnie.
I, i kwestia tego, że no taka sama sytuacja jak z, z Chicago. No Chicago jest trochę inaczej, no bo oni tam sytuację po prostu wyborów w drafcie. Ale póki Toronto mają jeszcze kim grać, oni mniej więcej liczą się na tym, przynajmniej w połowie tego wschodu, że dojdą do tego play-in, może... Może się uda zaatakować playoffy z szóstego miejsca, no to cały czas, no Toronto to jest jednak taki market, że, że ci fani Toronto no są bardzo zorganizowani i oni uwielbiają swoich Raptors po prostu. I kwestia tego, żeby cała Kanada, właśnie.
I cała Kanada, bo to nie tylko region Ontario, prawda?
I mi się wydaje właśnie, że chodzi o to bardziej, żeby nie robić drastycznych ruchów, żeby cały czas to zaufanie mm, w tym Toronto do Raptors było, no bo nawet jak był mecz play-in z Chicago Bulls, wtedy jak córka DeMara DeRozana no, sama rozwaliła tak naprawdę nadzieję Toronto na playoffy, to nadal ta, ta hala była wyprzedana, doping był ogromny, no tak jak na normalnych playoffach, a nie na play-inach, tak jak to no, Miami Heat nie zachowało się ładnie, że to na drugi mecz play-in hala była w połowie pusta, więc właśnie tutaj ta kwestia po prostu zaufania do drużyny, że jeszcze możemy coś pograć, jeszcze możemy coś porobić, no i jest też kwestia tego, że trudno jest do takiego rynku jak Toronto po prostu wprowadzić jakąś gwiazdę. Taki największy transfer de facto no to był Kawhi Leonard i to była, to była wymiana. No, trudno mi teraz nawet y, sięgnąć gdzieś przeszłość, przeszłością do jakichś większych po prostu podpisanych kontraktów, więc no
No nie.
Vince, Vince Carter i potem Kyle Lowry jeszcze, prawda?
No, no nie. Znaczy, no ale to, to raczej działało w drugą stronę, że tak powiem, bo i Chris Bosh, raczej wszyscy odchodzili, e, to ciężko, ciężko jest tam kogoś przyciągnąć.
mm,
E, no wiadomo, trochę inna, no też przede wszystkim właśnie jest kwestia nawet tego, że jednak z czystej takiej wygody, no, e, transportowanie się do e, Toronto bywa trochę bardziej męczące niż pomiędzy tam, e, nie wiem, Nowym Jorkiem i Filadelfią, strzelajmy. E, więc
Formularz trzeba wypełnić taki specjalny przed lotem.
tak.
Natomiast tutaj trzeba powiedzieć, że rzeczywiście to, to, to co mówił Mateusz, że, że to O Canada tutaj obowiązuje, bo Kanadyjczycy są dumni, że rywalizują z Amerykanami.
Tak.
Tutaj jak mówiliśmy o, o Amerykanach i Nowojorczykach, to tu trzeba powiedzieć, że Kanadyjczycy nie mają wcale kompleksów wobec Amerykanów. To także jeżeli chodzi o y, koszykówkę, przecież to w tej chwili najliczniejsza nacja też w N B A, prawda, oprócz Amerykanów, ale właśnie ta widownia, mecz w mecz, dziewiętnaście pięćset, fajna, kolorowa widownia, wielu takich, bym powiedział, charakterystycznych fanów i przywiązanie.
Tak.
No, też kilkukrotnie miałem okazję być w Toronto na, na meczach z finałami włącznie, natomiast rzeczywiście żyje tym całe miasto i okolice i, i, i ten rap, te raptory tam ganiają.
Tak. No, wystarczyło zobaczyć, jaka była parada przecież, tak? Że przecież cały, to wiadomo, że to bywały duże miasta, widać było też, ile tam na przykład w Cleveland było, jak wygrali w szesnastym roku, ale to no, naprawdę to już nie jest, że tylko miasto żyje, tylko żyje.
Tak, mistrzostwa, tak, fantastycznie. I jeszcze nikt nie strzela, jeszcze nikt nie strzela na takich paradach w Kanadzie, nie?
No, to już
Raniąc innych albo powodując wypadki śmiertelne.
tak, no to jest, ale przede wszystkim sprawa jest taka.
albo nie pali, nie pali się samochodów jak we Francji.
<laughs> A, to, ale przede wszystkim
<laughs> I to w dzielnicy, z której wywodzi się Wembanyama, Koulibaly i tym podobnie, tak?
nie. No, ale to przede wszystkim no tam to nie jest, że miasto wygrywa mistrzostwo tam, jeżeli wygrywali, to wygrała Kanada i to jest naprawdę, widać było, jak to żyje. No przy okazji odnośnie właśnie tej różnorodności, no to przecież tam mają tego swojego zasłużonego kibica, tak? E, bodajże hinduskiego pochodzenia, który tam tak, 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 za, który zawsze siedzi w, w pierwszym rzędzie tam za koszem, no to jest też świetna, świetna historia, tam kiedyś widziałem, nawet zrobiono osobny materiał o nim.
Urbani.
E, on odebrał też honorowy pierścień, e, bo no, nie pamiętam ile, ale to kilka, już chyba ponad dwadzieścia lat nie opuścił żadnego meczu, także e,
Chyba od dziewięćdziesiątego piątego roku jest niemal nieustannie.
no mówię, nie pamiętam, tak, że nie pamiętam ile tam dokładnie wyszło, ale to praktycznie każdy, każdy mecz tam od tego, jak już się zaczęło, tak, tak jest, także no, taki plus, no, no chociaż pod aspektem czysto sportowym, no to niestety w tym sezonie no, wie, wielu plusów nie znajdę, chyba że dobry wybór w drafcie, tak? Bo niestety no, widać było, że po prostu ten model nie działa, że jednak brak spacingu, brak też umiejętności kreacji kozłem odpowiedniej, no bo też nie ma co się oszukiwać, że na przykład o ile Pascal Siakam potrafi zagrać sam, to jednak nie jest to jeszcze elita, a wszyscy pozostali już koledzy ten, są przynajmniej jedną, dwie półki niżej, także no, wychodzi to po prostu przy graniu przeciwko najlepszym, tak? Kiedy, zwłaszcza w playoffach, jeżeli by kiedy by się jakimś cudem dostali, tak? No to w czteromeczowej, w siedmiomeczowej serii już to jest bardzo eksponowane, tutaj wszystkie takie błędy, niedostatki są po prostu wyciskane jak cytryna po prostu i wykorzystywane do bólu. Także no ja, ja tu raczej ich widzę w, no chyba jako e, top, top trzy od dołu wschodu tak naprawdę. No tutaj zobaczymy.
Ale ciekawa sytuacja, że kto wie, czy kolejność znowu w tej dywizji nie będzie taka sama, prawda, w nowym sezonie. Znaczy Sixers by tak nie chcieli. Natomiast tak może być. No i kto wie, czy to, to, to o czym wspominaliście, że może taka właśnie nieamerykańskość też w podejściu do życia, do biznesu, do, do, do broni właśnie tych Toronto Raptors, czyli tak spokojnie raczej poprzez jedność, no może z tych, tych czterdzieści, czterdzieści, czterdzieści parę meczów nam się uda wygrać, bo zawsze w tym Toronto jednak jest ciężko wygrać, a Amerykanie jadą daleko za granicę. Natomiast ja jeszcze tylko taki, taki wątek, który tutaj muszę poruszyć, bo piąty mecz finałów N B A dwa tysiące dziewiętnastego roku, już tam Toronto Raptors mieli, powiedzmy, kończyć serię, tak? Ta seria jeszcze wróciła do San Francisco, do, do Oakland jeszcze wtedy. Natomiast to, jak a cappella dziewiętnaście i pół tysiąca ludzi w hali w Toronto odśpiewało hymn kanadyjski, to powiem, że jedno z najwspanialszych przeżyć moich związanych z N B A przez te czterdzieści lat w związku z tą ligą. Coś nieprawdopodobnego. Polecam odtworzenie sobie tego, bo gdzieś tam też na YouTubach można znaleźć właśnie ten moment, kiedy zaczyna ten ich słynny tenor, a potem już śpiewają Kanadyjczycy. Coś niesamowitego. I w ogóle fajna atmosfera na meczach, nawet jak tam przegrywają, bo przegrali też wiele meczów w dramatycznych okolicznościach, to też trzeba przypomnieć.